Dzień dobry, w kolejnym odcinku czy Graveyard Kreeper możemy odprawić C i później te początki móc robić. Te człowieki będą mieli maksymalnie dwie rzeczy. Tu, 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 tu. Nie to. To. To tutaj. To tu. To. I to. Będzie to za mało, ale okej. Plus 2. Plus 4. Plus 4. Chcę powiedzieć kilka słów. Naskoczył jest sobie nieźle, wow! Pary mamy. Teraz układny domek. Punczyki domne. Punczyki domne. Punczyki domne. I teraz tu. To. To i trzymacie kciuki, żeby nam poszło. Jest złoty. Nie, co robię? Tak. Wykluczony blok kamienia. Powiem cię, nie powiem cię. A, marmuru potrzebuję. Marmuru i teraz. Blok marmuru? Jest tutaj. Jest.
Te trudno teraz nie mi perć. Mam truto. Mamy. Szybciej, bo nam ucieknę. I lecimy to biskupa. By mu dać w oczy. Jest, nie uciekł, nie uciekł, nie uciekł. Nie. O, koniec Tomek. Tak. Tu, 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 tu. Za mało energii. Mamy. Mamy to! Mamy! Mamy to, mamy, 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 mamy. Nie uciekaj, poproszę. Uciekł. Nie, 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 nie. Nie teraz, synu. Tak blisko było. To idzie tutaj. Które pary nam się czyta tam. U koni Tomek. To. Py, ami. Ja tak się starałem, a tutaj mi uciekłeś. Tak bezkerne. Tak nieładne. Ja tu się staram. To tutaj. Czasem wyspać. Mało energii mam. Mało energii mam i czas, które odnowić tamten rok.
Pracownia alchemiczna. Jest, jest. Które z płokami chcę pobawić. Marchewka jest, jest. Tu, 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 tu. Już to było? To było? To było? I teraz to. Okej. Aha, potrzebuję proste narzędzia. Tu. To ja potrzebuję tutaj. Proste narzędzia i opór. Ile? Tam 4. Tu, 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 tu. Proste narzędzia. Proste narzędzia. Opór. 1. 4. 4. Nie ma. Gdzie jest ten opór? Ja nie znalazłem, ale okej. I proste narzędzia. Teczki które zrób. I tego zrób trochę. Tu, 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 tu. Akurat tyle mi wystarczy. Do kopadła mi jest potrzebne. 2. Tu. Pompa wodna, tak. Gdzie ja to wybudowałem? Nie wiem. Tu, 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 tu. Tu mogę zrobić, ok.
Pompa wodna. Robię tak myk. Wracamy do naszego skrypki. Wracamy. Wracamy, wracamy. Wracamy. I te właśnie w tamtym kierunku. Lecieć OK. Te bloki są tutaj. 3, 5. 3, 5. 3, 5. Tylko czaszkę usuwam. I 4, 5. OK. OK. To tutaj. Rozkładam na ten. Ciągnąć tu. Które krwi. Które skóry. I które krzewu. Nic to nie zmieniło, ok? Dać 7 punktów pali. Chleb mogę otworzyć. Chleb mogę otworzyć. 7 tego. I jeden tego. I trać mutacja zrób. Chcecie. Odłamki mi padły. Obołu nie mam. Pytałem na coś. Uczyj.
Tu. To. Tu. Tramenty mam. Tu teczki mam. Tu. Słom, tak. Tu. Tak. Gdzie jest ten opół? Opół tutaj nie ma. Może tam by może lepsze to zabrać. Bo opół nie ma, tak nie ma. Tu. Później się udamy do tego, do karczmacza. Tam on potrzebował tego spłoku przed parem swoim. Doskonale, życzcie mi się będzie temu. A, tak, już wiem, to urządzenie do wydobywania dusz. Umieszczać tam ciało, a one kręcą i wyciąga duszę. Pacinulą cię, jakim cudem nikt wcześniej nie wymyślił czegoś takiego. No ale co ten pałac? Spójrz, krabat naprawił ekstraktor dusz. Mówiąc dokładniej, dusza wypływa z ciała siłą odśrodkową, rzecz włókna ciała do specjalnie zaprojektowanego odpornika. Ten czas gromadzi materiał w homogenizowaną substancję. Tak małem na myśli coś takiego. Bo piculecem. Cemkuleca wylatnienia śmierzku. Wiesz, co cekom prawda? Czy przy takim razie mógłby przynieść mi coś pysznego? Dawno nic nie. Przynieść mi coś to opoczopę. Wtedy pogadamy. Pogadamy, okej? Gadająca czoczka.
Jest portfel. Wow! Nasza tawerna ma najlepszego portera w świecie, lecz umarłem jak ty. Doskonale piwo, nie umarli to niezawodni pomocnicy. Tu do tawerny mamy. Okej. Ząby umyciłem. Najlepsze spłoki będę teraz robił. Po co cię martwić? Które jest, jest. Czekamy na kolejny dzień. Jak nam wróci ten dorobek naszego życia. Ukoni domek. Topka, tak, tak, tak. Okej. Jest, jest. Jeszcze tyle. Ogarnęliśmy. Cebula. Dyna. Sosepicza. A ty dom. A, pompa wodna tutaj. W takim sensie obroty robicie. Ja idę lecieć. I chyba to na tyle wystarczy w tym odcinku. Czyli krótko i na temat. Zapraszam was na kolejne odcinki i mówię pa pa!